czas na odcinek. Zostaw lajka, zostaw suba, a najlepiej z dzwoneczkiem. Witajcie moi drodzy w kolejnym, no właśnie, w kolejnym maratonie, ultramaratonie. Dzisiaj jesteśmy na festiwalu pieszo biegowym, szóstym festiwalu pieszo biegowym Przedwiośnie w Ciekotach w województwie świętokrzyskim. I co? I mam dla was od razu historię, historię tego dworu, tylko że to jest zrekonstruowany dwór, który został zrekonstruowany w 2010 roku, ale w tym miejscu w XIX wieku powstał dwór, w którym w latach 1871-1883 mieszkał Stefan Żeromski i tutaj mieszkał, działał, to były jego pierwsze lata dzieciństwa i tym żyją obecni tutaj mieszkańcy. Dwór spłonął w 1901 roku, dlatego go zrekonstruowano i tutaj można opowiadać o historii Stefana Żeromskiego, tego gdzie chodził, gdzie się uczył i tak dalej, i tak dalej. My drodzy Państwo startujemy o godzinie 8. O godzinie 8 mamy starcik. 44 km, fajna trasa. Parę podejść, łącznie tam jest około 1100 metrów podejścia. No i co? Będziemy się widzieć na kolejnych punktach naszej trasy. Możliwe, że będę z kimś szedł, być może nie. Zobaczymy. Wszystko będę wam opowiadał na bieżąco. Weźmy, proszę Państwa na pierwszym podejściu. 417 metrów na poziomie morza przed nami górka taka do osiągnięcia. Szlak żółty osiągnięty, a więc po pierwszej godzinie coś ponad 6 km mamy. No i co? Widzimy się na następnych kilometrach naszej trasy. Jak dotarłeś do tego miejsca wraz ze mną, zostaw łapkę w górę i daj suba. Bo większość z Was, która mnie ogląda, nie subskrybuje mojego kanału. Lecimy po 5000 subów. A Proszę państwa, osiągnięty pierwszy szczyt, 417 metrów nad poziomem morza Wasińskiego Górka i teraz idziemy na przełęcz pomiędzy Wasińskiego Górka a Czertakiem i stamtąd mamy zejście do miejscowości Klonów. Droga powrotna. Jesteśmy proszę państwa w Klonowie. Klonów w spisie z 1827 roku był zmiankowany, a tu mamy pomnik, gdzie hitlerowcy zamordowali 16 mieszkańców Klonowa i rozstrzelali ich 2 lipca 1943 roku. A my ruszamy w stronę Bukowej Góry. Proszę Państwa, Szlak Żółty, z którym szliśmy od Basińskiego Górka, Doszedł, doszliśmy do tego miejsca. Tutaj Szlak Zielony się zaczyna. Czy on idzie już jakiś kawałek? I tym Szlakiem Zielonym idziemy aż do Bodzentyna, A przed nami Bukowa Góra, 484 metry nad poziomem morza. Szczyt, który jest dwuwierzchołkowy, a zbudowany jest z piaskowców dewońskich. Proszę Państwa, z Bukowej Góry schodzimy, za chwilę wyjdziemy do miejscowości Psary, stara wieś, a to co widać przed nami, ten szczyt, to jest miejska góra. Po punkcie kontrolnym w Bodzentynie to będzie naszym udziałem, a potem to będzie naszym udziałem, czyli Skała Agata i Łysica, 614 i 613 metrów nad poziom morza. I to będą dwa najcięższe dzisiaj podejścia. I to najcięższe zejście tutaj, do tej miejscowości, co jest w dole, czyli świętej Katarzyny, przez licznego Oboża. Jesteśmy, proszę Państwa, w Psarach Stara Wieś. Miejscowość Psary wzmiankowane w 1351 roku jako pszari, gdy biskup Bodzanty przenosi lokowanie wsi. Z prawa polskiego na prawo niemieckie. Jesteśmy, proszę Państwa, w Bodzentynie, jak widzicie. Mamy tutaj Kościół, i tutaj mamy zamek. A informacje sobie będziecie musieli przeczytać, bo nie ma czasu, trzeba iść dalej. Także ta pierwsza część, połowa za nami 21 km za nami więc teraz następne 23 km. Tego najmocniejszego podejścia, bo najpierw mamy miejską górę, a potem mamy podejście na Łysicę I teraz trzeba będzie się mocno skoncentrować. wszystkie siły, które zostały zachowane, będą właśnie musiały być w tym momencie przełożone na to konkretne podejście jedno i drugie. Także zaczynamy. A nasz czas to 3 godziny 11 minut i 20 minut na przerwy. Proszę Państwa, bodzenty mamy tam w dole. Piękne, cudowne teraz podejście na miejską górę. Takie jak chciałem. Czyli mocne. Są słychać po oddechu. No i co? Asfalt się skończy. Wejdziemy do lasu. No, podejście się niestety już trochę spłaszczy. I potem będziemy na Miejskiej się widzieli. Naura. Jesteśmy proszę państwa na Miejskiej Górze. 426 metrów nad poziomem morza. To można powiedzieć taki przedpromyk przed wierzchołek przed Łysicą. Tu było to ostre wejście. Potem w lesie tak jak wam mówię, wypłaszczyło się. Praktycznie było płasko, zresztą widzieliście na tej przebitce. No i teraz jest troszeczkę zejścia w dół i idziemy do tak zwanej drogi Kakonińskiej. A dlatego, że tamtędy biegła kiedyś kolej wąskotorowa od Kakonina Aż do Świętego Krzyża, dlatego druga Kakonińska. I tamtą ścieżką udamy się aż do ścieżki edukacyjnej kolor czarnego, która nas wywiezie wysoko, aż Przełęcz Świętego Mikołaja. Nie bądź zegarkiem, podziel się lajkiem, i nie bądź nubem, poczęstuj mnie subem.